Siemaneczko, z tej strony Filipeł i dzisiaj sobie zagramy w CS 1.6 sami. Nie, dzisiaj bez żadnych kolegów. No. I zagramy sobie na The Inferno. Lagi mam trochę. Nie wiem dlaczego. Napiję się herbatki, bo się chciało pić. Jakby co, to nie gram na WH, żeby już nie było. No jak widzicie, mam skiny, tylko że to nie jest serwer ze skinami, po prostu sam sobie wgrałem. Jak chcecie, to ja wam tam podam link do tego w opisie. O, lagi. Ajajaj, pewnie ma aima. Nie wiem, czy ma, ale tak mówię sobie tylko. Ogólnie to zaraz zobaczę, czy ma aima. I WH. A ogólnie to włączę WH. Na razie, bo chcę zobaczyć, czy ma WH. A ja kogo oglądam? Bo to nie jest chyba typowy grubas. Nie, to jest typowy grubas. Nie, to jest reniferuła, taki lagi. I coś innego. A nie wiem, czy ma WH. Dobra, wyłączam tego WH. Jest włączony? Nie, teraz włączony. Nie umiem robić bunny hopów. Ciekawe, gdzie jest. Widziałem.
O kurde, lag. O kurde, kurde, nie. Kurde. Sorry, że tak słabo mi idzie, ale niedawno grałem w nią. O kurde, Galil. To jest tak naprawdę Galil. Tylko że inaczej trochę wygląda. O, lag, g, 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 i sorry za lagi, ale no patrzcie, pokazuję, że nie mam lagów. O, naprawdę. Czemu z tym też samym pistoletem? Tak będzie widać. Nie wskoczy tu. Tamto, to ja tak słabo się skakuje, tak sobie trochę tylko. Gdzie mogą być? Fuck you. Fuck you, fuck you. Gdzie on? To ten był tutaj. Ja mówię, gdzie on jest? Nie stary. To już wolę z samym z Diglem grać. No typowy grubas jest u nas.
Kurde. Słabo mi idzie dzisiaj. Sorry, że się nie odzywam, ale jakby co to będzie tam muzyka w tle. Przy renderowaniu tam wstawię i będzie dobrze. Buty? No nie, na pewno nie. Nie zły chyba nie gry, bo z góry tak go w głowę trafił. Aim map biorę. Same headshoty tylko będziemy mogli. Będzie aim map. Same heady. Jeśli nie jedliście kiedyś czekoladowych chipsów, to wam potwierdzę, że są. Właśnie jem. To jest wreszcie akacz. Gdzie są? No i sobie dobra. I będą same heady. Więc zaczynajmy. Z kim jestem?
No. Kurde. A nie, to nie jest na headshoty same. A nie jest. Nie jest. Jednak. A teraz włączymy WH. Kurde. Dobra, więc jak to jest aim map, no to jest aim map, włączę też. Ja z tym elementem się nie da grać z M4. Dobra, wyłączamy tego. Ej, kurde. Zaraz włączę, bo ten aim jest dobry. Znaczy, sorry, nie aim, tylko WH. Tyle ile ludzi.
O, tam był. Co się stało? Dobra, pójdziemy teraz na inny serwer. Tam, gdzie jest dwóch. O! O, co się zacięło? No. Jest dobre, jak mi się to już zrobi, no to ja tam do was wrócę, więc króciutkie cięcie, no i zaraz wracam. No dobra, więc witam po krótkiej przerwie, już wróciłem. No i dobra, kontynuujemy grę. Tylko muszę jeszcze wbić na jakiś serwer, bo tak jak mówiłem, wywaliło mnie. Albo na jakiś styl wejdziemy. Nigdy na tej mapce nie byłem. Cel finiszem, czy jakoś tak. Nie wiem, czy to już było kiedyś. Jak było, to napiszcie mi w komach. Znaczy w komentarzach. Dalej włącza się. Co tak długo? Dalej, dalej, dalej. Szybciej, szybciej. Tak, nie, to co innego, czekajcie. Z takim pingiem bym wziął. <laughs> O, same AWP. Ja to chcę. Same AWP jest najlepsze. Ja lubię grać ze... O, jak szybko się załadowało. No, nie tak szybko, bo się jeszcze nie włączyło. No ale o tym chodzi, że... O, włącza się. Dobra. Nie no. Po co ja tak robię? I AWP, let's go, let's go. Czekajcie, WH włączę. Ło, ale lagi. Kurde. 0-1. Sorry za takie lagi, ale ktoś u mnie siedzi na necie.
Jakie są do wybrania? Znaczy na żadnej, więc wezmę randomowo. Sorry. Albo wezmę AWP. Co to mnie wywaliło? O, jak jeszcze na żadnej zajdę, to... Guatemala, Honduras, Belize, Salvador. Po hiszpańsku umiem śpiewać. Nie no, żartuję. Zaraz zobaczymy, czy na tym lagi będą. Jak będą, no to ja nie wiem, co zrobię. Chyba nie ma, ale dobra, włączę na tym WH. Albo na razie popatrzę. Ten, nie ma WH. Sorry. Napiszę im, żeby nie gadali, bo chcę się spytać. Spytam się, czy musi być mikrokomutacji. Dobra, idziemy z WH.
Kurde, weź, ja grać nie umiem. Więc dobra, to już by było na dziś. Sorry, że dzisiaj był taki krótki filmik, ale niestety lagi, no nie ma już cztery lagów, ale już koniec. No i dzisiaj byliśmy sami. Z tej strony był Filipeł i dzisiaj graliśmy w CS 1.6 i nara.